Witajcie, w komentarzach często piszecie, że próby autostradowe takich normalnych, słabszych samochodów, gdzie jest potężna walka o te sto siedemdziesiąt sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, jest mega emocjonująca. Hmm, no ciężko mi się czasami z tym zgodzić. Oczywiście takie próby autostradowe również są bardzo fajne, ale dzisiaj, gdy siedzę w Audi S trzy, które jest porobione i mam walczyć o trzysta kilometrów na godzinę, no myślę, że również będą emocje. Przed Wami Audi S trzy w wersji sedan, rocznik dwa tysiące siedemnasty, także jest to już polift. Samochód ten napędza uturbiona jednostka benzynowa dwa zero T F S I, która skonfigurowana jest oczywiście z napędem Quattro oraz siedmiobiegową automatyczną dwusprzęgłową skrzynią biegów. Jednak już na pierwszy rzut oka widać, że ten konkretny egzemplarz, no, jest trochę poprzerabiany. Wizualnie, jak i mechanicznie. Ogólnie ten samochód prezentuje się tak, jakby na próbę autostradową udostępnił mi go sam Belzebub, który przyjechał tutaj na parking przed przejściem granicznym w Kołbaskowie prosto z piekła. No ta S trójka wygląda naprawdę mega wyzywająco, ale też naprawdę ostro jedzie. Silnik w tym egzemplarzu generuje trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych oraz pięćset czterdzieści jeden niutonometrów. No musi iść. Także może najpierw dam tutaj wam pomiar z Raceboxa, byście mieli odniesienie, jak to wszystko tutaj no się je. No był to taki przykładowy start, ale dokładnie ten samochód kilkukrotnie zmierzyliśmy z właścicielem. No i czasy, jakie on tutaj jest w stanie osiągnąć, to ja aż zapisałem. zero do setki, najlepszy czas jaki osiągnęliśmy, trzy siedemdziesiąt pięć sekundy, sto dwieście dziewięć trzydzieści trzy, zero dwieście trzynaście czternaście i ćwierć mili jedenaście siedemdziesiąt dziewięć. Jeśli chodzi o prędkość maksymalną, no to seryjnie był tutaj oczywiście ogranicznik na dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, jednak aktualnie, no powiem wam tak, właściciel mi mówił, że tym samochodem już jechał dwieście osiemdziesiąt siedem kilometrów na godzinę licznikowe. I tak się w sumie zastanawiamy, czy realne jest, by w tym samochodzie na prędkościomierzu pokazała się trójka z przodu. No dzisiaj właśnie będę to sprawdzał. Pomyślałem, że jeszcze przed wybraniem się na szybką wycieczkę za granicę No pokażę Wam ten samochód tak szybciuteńko z bliska. No zobaczycie sobie, jak to wszystko tutaj wygląda, co jest przerobione. S trójka tej generacji, nawet w sedanie, już kiedyś pojawiła się na kanale. Jeździłem taką nawet przez chwilę po śniegu. No ten egzemplarz, mimo że w sumie to ten sam samochód, no to różni się od tamtej znacznie. No według mnie mamy tutaj przykład naprawdę pięknie stuningowanej S trójki. Tak ze smakiem, auto wygląda bardzo wyzywająco, bardzo szybko. No i w sumie takie jest. Proszę bardzo, zderzak tutaj nawiązuje do Audi R S trójki. Od R S trójki by tutaj nie pasował, ponieważ R S trójka ma szersze błotniki. No jest to zderzak po prostu customowy taki. No te wszystkie czerwone akcenty, Quattro, no bo przecież tutaj mamy na pokładzie Quattro. Tutaj również. Felgi również tutaj zostały zmienione. Proszę bardzo. Takie są firmy. Mają one dziewiętnaście cali, opony Michelin Pilot Sport cztery S, rozmiar dwieście trzydzieści pięć na trzydzieści pięć. No proszę, ale ładnie pasują, no trzeba przyznać tutaj, proszę bardzo, nakładki nawet takie. Warto tutaj też zwrócić uwagę, że mamy zmieniony układ hamulcowy. Proszę, tarcze nawiercane, wentylowane, zaciski aż ośmiotłoczkowe. No auto jest bardzo dynamiczne, bardzo szybkie, no coś je zatrzymać musi. Idziemy dalej. Na lusterkach też są czerwone akcenty. Zwróćcie uwagę na progi boczne, na tą całą dokładkę jakby. Też tutaj napis Quattro dumnie. No i z tej perspektywy ten samochód chyba prezentuje się naprawdę tak najkorzystniej. No spójrzcie na tą dupkę zadartą. No w ogóle ten zderzak z tyłu. Proszę, jaki tutaj jest ostry karbonowy dyfuzor. Układ wydechowy w tym samochodzie też został zmieniony, ale jest, może chodzić głośniej, ciszej, jest przepustnica. Spoiler na tylnej klapie jest naprawdę duży. No to co, na aucie królują raczej ciemne barwy, no oprócz tych czerwonych akcentów. Czarna matowa folia, czarne szyby. Tutaj mamy też pakiet czerni w tym samochodzie. I ogólnie na pewno zauważyliście, że ta S trójka jest znacznie niższa niż standardowo, ponieważ jest tutaj zawieszenie pneumatyczne. No jeszcze nigdy nie spotkałem się ze S trójką z zawieszeniem pneumatycznym. No standardowo mogą być tutaj normalne amortyzatory, amortyzatory z regulacją twardości, a tutaj jest po prostu no zawias customowy jakby. Otwórzmy klapę bagażnika. O, zobaczcie, no numery zdjęte, ale na próbę autostradową proszę, tutaj właściciel ma takie bajery, by je nałożyć. Tutaj z tyłu butla do pneumatyki. Dobra, wejdźmy sobie do kabiny pasażerskiej. No tutaj najbardziej zwraca na siebie uwagę ta przepiękna kierownica. Zaraz Wam o niej opowiem, pokażę Wam ją z bliska. Tak wygląda przestrzeń pasażerska z przodu. Fotele.
Deska rozdzielcza. Może auto sobie od razu odpalimy, niech się grzeje przed próbą autostradową. No olej ma czterdzieści sześć stopni, przed chwilą pokazało, teraz znikło. No musi się auto trochę zagrzać. W każdym razie perspektywa z oczu kierowcy. Ale tutaj dzisiaj będzie się działo, ale będziemy cisnąć. Kierownica w tym samochodzie to coś wspaniałego. Jest oczywiście customowa, takie kierownice standardowo nie wychodziły. Proszę, tutaj u góry karbon z czerwonym paskiem, tutaj na dole też karbon, manetki i nie są to wcale jakieś takie manetki doklejane, tylko całkowicie osobno. Tamte zostały stare wymontowane i te zamontowane w miejsce standardowych. Są duże, też karbonowe, też mają tutaj czerwony minusik oraz plusik. Generalnie kierownica jest no znacznie tak wyprofilowana, jest podcięcie, bicepsiki, Alcantara, Alcantara, takie czerwone przeszycia. Oczywiście Virtual Cockpit. Proszę bardzo. No śmiesznie to wygląda, że w tym samochodzie jechałem sobie w trybie efficiency. No można tym samochodem też sobie jeździć ekonomicznie. Jeśli ktoś chce, czemu nie? Deska rozdzielcza w S trzy jest prosta. Co tutaj w środku zostało zmienione? Jeszcze gałka też jest tutaj z modelu R S trzy. Tutaj jest Alcantara, skórka. Tutaj jest wszędzie karbon, karbon, karbon. A, i zmienione zostały pasy. Tutaj w tym egzemplarzu są czerwone. No wszystko jest tutaj mega spójne. Zawieszenie pneumatyczne. Mamy tutaj dodatkowo taki oto panel. No może obniżymy sobie ten samochód, bo może zejść naprawdę nisko. O, proszę, teraz. Ole, tutaj nam siadł. Słyszeliście w ogóle ten syk? No zobaczmy, jak to wygląda teraz z zewnątrz. Aż ciężko się wysiada. Ole, tu ciężarówka diesluje. No i proszę, jaki glepson. Oczywiście tak nie da się jeździć. Proszę. Ale maszyna. Ja pierniczę. Coś niesamowitego. Dobra, wracamy do środka. Jezu, ale leżymy na glebie. Podniesiemy sobie samochód do normalnej takiej pozycji. O, wszystko tutaj się podnosi. Kompresor z tyłu już słyszymy, że ostro tam pompuje. O, poziomuje. Teraz jeszcze sobie Podbiję ciśnienie. Dobra, on tutaj sobie troszeczkę poburczy. Może w tym czasie zajrzymy pod maskę. I cyk. Delikatnie i kulturalnie pracuje sobie tutaj dwa zero T F S I. No proszę, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych, pięćset czterdzieści jeden niutonometrów z dwóch litrów. Tak w gruncie rzeczy w tym egzemplarzu aż tak dużo rzeczy w silniku nie zostało zrobione. No jest inny dolot, ale turbina przykładowo jest wciąż oryginalna. Zmieniony został intercooler, no całe te orurowanie. Aż tak dokładnie wszystkich przeróbek tutaj no nie pamiętam, ale zmieniony też został separator oleju. Proszę bardzo, jakie bajerki. No i tak jak wcześniej mówiłem, układ wydechowy, no samochód osiąga setkę w trzy przecinek siedemdziesiąt pięć sekundy. No niesamowicie ostry wóz. Zamykamy. No i dobra, myślę, że czas przejść do sedna, czyli próby autostradowej. No ciekawe, czy za chwilę będziemy cisnąć trzysta kilometrów na godzinę, czy też będzie ciężko. Okej, to auto jest już zagrzane. Odpalamy. I teraz klapy są zamknięte i jak na razie będą, bo tutaj służby się kręcą, no nie chcemy przecież robić jakiegoś tam przypału. Potem sobie klapy otworzymy. Ogólnie one otwierają się w trybie Dynamic. Możemy wykasować sobie zużycie paliwa. No tutaj jakby nigdy nic. Czmychniemy sobie w trybie Efficiency. A co? Co na przejściu granicznym w Kobow? Proszę, jakiś Saab tutaj przyjechał na próbę autostradową. Jeszcze zobaczę, czy wszystko nagrywa. Wszystko tutaj. No spokojnie dzisiaj, ogólnie spokojnie. No mam nadzieję, że nie będziemy tutaj kontrolowani. No musimy nagrać próbę autostradową. Potem w Szmyln posłuchamy sobie wydechu troszeczkę. No jak na razie tutaj nie będę jakoś tam nie wiadomo jak ostro ruszał. W trybie luźnego Ryszarda. O, lekka mrzawka. No jest okej. Po prostu lekka mgiełka. Ale jest generalnie dość sucho. Nie było opadów. Myślę, że będzie git. No zobaczymy. Dzisiaj miało nie padać. Tak, prognoza pogoda mi obiecała. Kurczę, jak wy możecie mówić, że nie ma emocji przy takich samochodach? Ja tutaj, kurczę, aż kurtkę ściągnąłem, bo wiem, że będzie naprawdę gorąco.
O, laguna się popsuła, dwójeczka. Współczujemy. No co, mijamy przejście graniczne w Kołbaskowie. Kamera tutaj działa. Tutaj działa. Shit również. G P S. No jest pogoda bezwietrzna. Wiatraki w ogóle się nie kręcą. Lekka mgiełka, no ale widoczność jest spokojnie na kilkaset metrów. No to tutaj wrzucimy sobie tryb Dynamic już. Temperatura oleju dziewięćdziesiąt pięć stopni. No i teraz posłuchajcie za tym znakiem. Ja pierniczę. Ja pierniczę. <laughs> Niesamowicie. O, tutaj odpuszczę, może ktoś chcieć wyprzedzać, tak, dokładnie. Widzicie, wolałem wcześniej już przyhamować sobie. Znaczy przyhamować, odpuścić po prostu. Już dwieście pięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę według G P S-u było. Ale to auto zapiernicza. Tam widzę na horyzoncie już wyprzedzanie, także tutaj na przytrzymanie sobie tak w miarę spokojnie auto już wyższe nawet biegi wbija. dwieście czterdzieści pojedziemy. Tutaj delikatnie będziemy przyspieszać. Sobie raz maźniemy. Kurczę, nawet czuć jak wycieraczki chodzą. Przy takiej prędkości auto się inaczej zachowuje. Nie, ja tu odpuszczam, bo ciężarówki blisko siebie jadą. Zawsze trzeba tak odpuścić. Tu już chyba można. No, pneumatyka jest sztywno.
No nie. Dobra, bardzo ładnie. Tutaj pan też patrzy w lusterka elegancko. No, tam policja. Ale tu można. No dwieście osiemdziesiąt sześć chyba kilometrów na godzinę według prędkościomierza było. No ja patrzę na G P S, to dwieście siedemdziesiąt dziewięć. To chyba znowu wyprzedzanie będzie. Czy nie? Będzie. Oj kurczę. Oby na odcinku specjalnym było spokojniej. Jak na razie średnie zużycie paliwa trzydzieści litrów. trzydzieści. Tutaj nie chcę deptać, bo coś się na drodze dzieje. No, zobaczymy co. Nic ciekawego, nie ma ograniczenia prędkości. Prawy pas, bo zawsze może ktoś być szybszy. Może ktoś chce trzysta pięćdziesiąt jechać na przykład. Oj, odcinek specjalny, jakieś wyprzedzanie. Proszę szybko je zakończyć. Elegancko. No i trzy stówki chyba będą. Kurcze pieczone. Niestety. Tutaj chyba nie będzie. Będziemy musieli zawrócić. No coś pod dwieście dziewięćdziesiąt już było. Nie, tutaj nie ma sensu cisnąć. Ja wiem, że odcinek specjalny i z górki. Gdyby nie tamto wyprzedzanie, myślę, że trzysta by tutaj było. No nic. Widzimy się na zjeździe na szmy. Dobra, tutaj ograniczenie, kontrolę. Zjeżdżamy. Spokojnie, bez przypału. Z pełną gracją i kulturą.
A tutaj chyba panowie tutaj co sprawdzają się zdziwią, co się będzie działo pod tunelem. To otworzymy sobie okno. Ale się odsunę, żeby od kamery tutaj nie wiało mi w mikrofon. O Jezus, troszkę strzeliło. No i kita. <laughs> Ja pierniczę. Jezus Maria. Normalnie ktoś z karabinu strzelił za nami. Nie no, pięknie chodzi ten samochód, naprawdę jest bardzo głośno z zewnątrz. Temperatura oleju całkiem spoko, chyba nawet stu dziesięciu stopni nie przekroczyła. Pryt, pryt, pryt i dwieście. Tutaj pod górę, ale już musimy cisnąć, żeby te trzy stówki zrobić. Tu lekko odpuścimy, żeby nikt się nie zaczął wyprzedzać. Nie zacznie. No i dajesz, mała. Jest trzysta. trzysta jeden. Będzie coś jeszcze? Dobra. Odpuszczamy. Ja pierniczę, dobra. Jak się kurczę cieszę. Jaka to jest satysfakcja. dwieście dziewięćdziesiąt dwa kilometry na godzinę. Według G P S-u. No i trzysta jeden licznikowe. Także S trzy nawet w wersji sedan i też nie jest lekka, no bo kurczę, mamy tutaj przecież spoilery, e, wyposażenie typu pneumatyczne zawieszenie, to wszystko waży. Przy czterystu koniach mechanicznych taka S trzy w sedanie jest w stanie osiągnąć trzysta kilometrów na godzinę licznikowe. No pięknie to naprawdę wygląda. Ta trójeczka z przodu, te trzysta jeden, że tak na pewno trzysta kilometrów na godzinę.
Tutaj sobie pojedziemy spokojnie. Może jeszcze będzie taki moment tam dalej. Może te trzysta dwa na liczniku się pokaże na prędkościomierzu. Zobaczymy. Może depnę, może nie depnę. Dobra, tak jak mówiłem, jechałem sobie tutaj bardzo spokojnie, nie przesadzając, dwieście kilometrów na godzinę, dwieście dziesięć, tak? Niech samochód sobie odsapnie. No i tutaj może jeszcze raz spróbujemy. No walka tutaj jest od dwustu dziewięćdziesięciu licznikowych, tak mniej więcej. Dobra. Już widzę na horyzoncie jest wyprzedzanie. Nie. Nie. Kurczę, no nie. Lewy jest pusty, na prawe jadą samochody osobowe i ciężarowe. Nie chcę wtedy cisnąć. Nie powinniśmy tak ryzykować. Do próby, do prób autostradowych ja zawsze wam powtarzam, trzeba podchodzić z pokorą. No i po prostu, nie wiem, często mnie pytacie, czy ja się boję. No głupi by się nie bał. Zawsze jest jakiś strach. Co tutaj mnie tak ciśnie? Jestem zdziwiony. No dobra, myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że próba autostradowa wam się niesamowicie podobała. No mi bardzo. I były emocje, mimo że to jest mocny samochód, były emocje. I ta walka o każdy kilometr na godzinę. Coś wspaniałego. Bardzo fajny, bardzo szybki samochód. Średnie zużycie paliwa dwadzieścia osiem litrów, także no, aż tak ekonomiczny do końca może nie jest. Ale mimo wszystko, proved by Petrolhead można tutaj odznaczyć. Na razie trzymajcie się.